Sebastian Grabarek, jesteśmy, jesteśmy tuż po walce dla portalu Fight Sport. Sebastian, co zadecydowało o twojej przegranej?
Nie wiem, co się stało, ale w drugiej rundzie mnie trochę zatkało. Chciałem trochę odpocząć, bo po pierwszej rundzie e, miał mnie za plecami, nie wiem tam ile, z dwie minuty. I czułem się pewnie, nic mi nie zrobił. Jeszcze stamtąd wyszedłem. Zape-
Po tej pierwszej akcji, po tej pierwszej akcji, kiedy on ciebie dusił, potem ty miałeś taką samą sytuację.
Miałem też trochę brakowało, bardzo dobrze się tam składał, chciałem wpiąć tą drugą nogę. Szukałem ją usilnie, później zacząłem trochę e, zadawać ciosów. E, I było dobrze, tak? Do drugiej rundy wyszedłem i czułem, że jestem jakiś taki przytkany. Nie wiem, co się, co się ze mną stało. I mówię, znaczy
Zaskoczył, zaskoczył cię zapasami, bo obalił cię dwa razy, powalił cię.
obalił mnie, zaskoczył. No, nie nastawiałem się, żeby tak bronić typowo, jakoś dziwnie. Chciałem przy pierwszym tym efektownym takim obaleniu, chciałem iść w gilotynę, co <laughs> niestety tak się kończy, jak ktoś chce iść w gilotynę, to wysoko później leci. A przy, przy drugim poczułem się ok, poszedłem do drugiej nogi, usiadłem, taki mój typowe moje wyjście, które lubię, ale no nie wiem, no przytkało mnie trochę, nie wiem.
Okazał się wymagającym rywalem. Ta zmiana rywala z tego na wcześniejszego to było...
Też jest, jest takim rozbiciem, bo, bo wszystko ucieka, przygotowuje się człowiek, jakąś taktykę małą ustala, a to się wszystko zmienia. No, no, był lepszy, no przykro mi, że przegrałem i zawiodłem publiczność.
Sebastian, dzięki. Mhm.
Jest to moja druga porażka z rzędu, no, która ciężko się chyba odbije trochę, ale na pewno się nie poddam.
Sebastian, komuś chciałbyś podziękować za przygotowania, za powiedzmy pomoc przed, przed tą walką?
E, tak, chciałbym podziękować mojemu trenerowi, Bartkowi Jezierskiemu, e, mojemu, moim trener, mojemu przyjacielowi serdecznemu Michałowi Chudeckiemu, u którego robiłem boks, e, moim sponsorom, w szczególności Adrianowi, moją kochaną dziewczynę, która mnie wspiera zawsze.
Jest tak, widziałem.
E, oj, no i wszystkich moich znajomych i, i wszystkich, wszystkich w ogóle.
No nie... Sebastian, nie męczymy cię, bo jesteś bardzo zmęczony po tej walce. Była to cię... Był to ciężki, ciekawy pojedynek, na pewno ciekawy. Szkoda, że przegrany. No niestety, ale pewnie nie składasz broni.
Nie, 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 no ale, no ale ciężko, dwie porażki z rzędu, to trochę boli.
Musisz odbudować się, tak?
No na pewno.
Sebastian, dziękujemy bardzo dla portalu Fight Sport. Sebastian Grabarek prosto z gali M M A Attack dwa w Katowicach. Dziękujemy.
Dziękuję.